Przepraszam Państwa. Raz na miesiąc proszę Państwa o wpłaty na Stowarzyszenie Dziennikarzy Włocławskich. No i to jest ten moment na początku miesiąca, gdzie serdecznie Państwa proszę o te wpłaty. Proszę o jakąś tam szczodrość. Od czasu, kiedy powstał Ruch Dobrobytu i Pokoju, wpłaty na stowarzyszenie zmalały. Ja rozumiem Państwa. Oczywiście nie narzekam absolutnie, nie narzekamy tutaj. Ja będę kontynuował tę działalność polityczną, nawet gdyby no, te wpłaty na stowarzyszenie ustały. Wiem, że to dla nas jedyny ratunek. Tak więc tak czy siak proszę Państwa o wpłaty na Stowarzyszenie Dziennikarzy Włocławskich i do zobaczenia.